Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem na pograniczu ziem Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, na drodze ku morzu, za Jordanie Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest królestwo niebieskie. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast, zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał. A oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu.
Słowa proroka, który mówi: pomnożyłeś radość i powiększyłeś wesele, mają swoją ponadczasową atrakcyjność. Pomnożyć radość czy powiększyć wesele znaczy zupełnie to samo dla dzisiejszego, współczesnego człowieka, co dla człowieka z czasów proroka Izajasza. I można te słowa postawić jako hasło nad każdym ludzkim życiem. Dziś przypomina nam je Chrystus, aby radość wasza była pełna. Pragnienie radości, tej prawdziwej, pragnienie, żeby jej było więcej, rozumie przecież i przeżywa każdy człowiek. Niestety tak to już bywa, że nigdy nie wiadomo, kiedy i dlaczego przygasają, a nawet gasną całkowicie te najbardziej atrakcyjne radości, te, które chcielibyśmy zachować, nie tylko w pamięci.
Pod tym względem los ludzki jest bardzo kapryśny. Dlatego jest dla nas zadaniem pierwszorzędnej wagi związanie się przymierzem z tą jedną, jedyną, niezwyciężoną radością, która mocniejsza jest niż śmierć, z radością, którą daje nam Chrystus. To właśnie, drodzy bracia i siostry, oznaczają słowa dzisiejszej Ewangelii. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się, to znaczy zawróćcie ze wszystkich dróg, które prowadzą w ciemność i zbliżcie się do mnie, bo tylko we mnie radość wasza będzie pełna.